Proszę bardzo. Tu są radiatory ADP 672. ADP 672. To jest wiadomo z tego, ze świetlówek radiator. Jako radiatory.
A stop selenowy?
To jest transformator.
Gdzie to jest?
Tu są stosy selenowe.
Stosy selenowe.
Tak, to jest prostownik.
A te?
Układ Greca.
Co to jest?
A to podpinane to było. Nie, to nie od tego jest zestaw. Nie. A, to było sterowanie. Czekaj, tu było zasilanie 220 V. Tak, a tu było sterowanie muzyką. Muzyka tutaj dawała. O, tu z wyjścia głośnikowego, proszę pana, było podawane na transformator i transformator sterował tymi tranzystorami, układem. A tu są żaróweczki, które w takt grały.
Od czego jest lampa?
Od stara. <laughs> A ty nagrywasz.
A co to jest? To radiatory.
Oczywiście, bo tu duże moce się uzyskiwało. Raz, dwa, trzy stosy selenowe, proszę pana.
Potęga, jednym słowem.
<laughs> Żeby tylko...
Jaka to lata produkcja lata?
<laughs> Proszę pana, to produkcja 73 rok.
Co w panu wymusiło potrzebę produkcji czegoś takiego?
<laughs> Ja byłem melomanem.
Melomanem, tak.
<laughs> I kolory mnie inspirowały bardzo.
Kolory, kierunkowskaz, przeciwmgielne, stopy, stopy, no i
Nie, nie było wtedy. Nie było przeciwnięcia. To jest star. Wojskowy star.
odbłysk tak zwany.
No, porządna rzecz, to nie byle co.
Coś pięknego, panie.
Ja myślę, że na Riverze by to wzięli do tych dyskotek.
Piękne.
<laughs>
Wtyczka. Tylko takie były dostępne w obecnych czasach.
Patrz, to jest wszystko żywe. O, proszę, kostka 220. Piękna rzecz. Jestem pod wrażeniem, do dziś to chodzi, człowieku. Myślę, żeby dymy nie poszły, jakbym to podpiął. Jestem nawet pewien.